I Barletta. Bardzo ładnie, bardzo sprawnie. Ośmioro uczestników w maszynie startowej. Drzwiczki się otworzyły i gonitwa się rozpoczęła. Ładny, równy start. Od razu Macini wysuwa się na czoło stawki, ale tuż obok niego galopuje Glady Eagle. Glady Eagle i Macini. Te dwa konie są na prowadzeniu. Na trzecim miejscu Red Hot Chili Lewy po zewnętrznej. Oakley Balu na czwartym, Power Joker jest blisko, na końcu galopuje Miss Romana, na przedostatnim miejscu Barletta. Konie są na przeciwległej prostej, mają jeszcze około 1,5 kilometra do celownika. Na prowadzeniu jest Glady Eagle, to ogier oznaczony numerem pierwszym, dosiadany przez Kamila Grzybowskiego. Na drugim miejscu Macini, na miejscu trzecim Red Hot Chili Lewy, tuż obok niego Power Joker, to trzecie, czwarte miejsce, na piątym Oakley Balu. Barletta przesunęła się troszeczkę do przodu. Przyspiesza nam tempo tego wyścigu, wzrasta to tempo, ale wciąż na prowadzeniu Glady Eagle. Odstaje jedynie od stawki Miss Romana, ona galopuje już dość daleko za przedostatnim koniem. Pozostałe są zgrupowane. Glady Eagle na prowadzeniu, na drugim Macini, na trzecim Power Joker, na czwartym jest Red Hot Chili Lewy, na piątym Guns N' Roses, na szóstym Barletta, na siódmym Oakley Balu, no i daleko za stawką Miss Romana. Ale mamy już prostą finiszową, pozostało 500 metrów do celownika. Dobrze po zewnętrznej rozpędza się Red Hot Chili Lewy. Macini również próbuje jeszcze, broni się Glady Eagle. Przy kanacie próbuje przejść także Power Joker, ale najlepiej środkiem toru galopuje Red Hot Chili Lewy. Glady Eagle na drugim miejscu, Red Hot Chili Lewy i Glady Eagle na trzecim Macini. Rozpędza się jeszcze tam na czwartym Guns N' Roses, ale zostało tylko 50 metrów do celownika i Red Hot Chili Lewy wygrywa na drugim, Glady Eagle na trzecim Macini, Guns N' Roses na kolejnym, a na ostatnim przybiega Miss Romana.